Pytanie wytrych. Pytanie prawdziwa petarda. Za każdym razem, za każdym jednym razem prosto harpunem między oczy. I tym razem nie było inaczej. Słuchajcie tego numeru. Jakiś czas temu z podlubelskiej wsi wyjechał do stolicy szukać lepszych dni Grzegorz, bo w plackach trochę robił. Jest wtorek, godzina 22, lawiruję sobie bezwładnie gdzieś między kuchnią a kanapą. Utknąłem pomiędzy pierwszym a drugim pięterkiem ptasiego mleczka. Mam lekką zagwozdkę, nie wiem co robić, czy brnąć to dalej, czy sobie odpuścić. No i wtedy pomyślałem, sobie sprawdzę komentarze na YouTubeku, prawda, wtorek, nowy film, komentarzy na pewno będzie sporo. I tak moją uwagę przykuł ten jeden niewybredny komentarz. Doradźcie ludzie, jaki rower mam kupić. Mam 192 cm i 5000 zł. Koniec komentarza. Ja sobie myślę, po co tyle tych informacji? Po co tyle tych informacji? Jak się bawić, to się bawić. Gramy po jednej nutce. Na następny raz po jednej nutce, żadnych informacji, jedna informacja wystarczy. Ale pytanie było do tłumu, więc pozostawiam. Może ktoś odpowie, prawda? No nic, wracam do ptasiego mleczka, obgryzam sobie gustownie czekoladkę dookoła. Komentarz na Facebooku, wiadomość prywatna w zasadzie. Ratunku! Zielony! Pomocy! Od dawna szukam roweru. Nie wiem, co mam zrobić. Jaki wybrać? Nie znam się. Mam 192 cm i 5000 zł. Jest dodatkowa podpowiedź, która wskazywałaby na to, że osobnik, delikwent szuka roweru od dawna. Co to oznacza? Oznacza to po prostu, że wywiera na mnie presję, że oczekuje odpowiedzi natychmiast. 2 minuty później, przypomnę, wtorek, godzina 22, końcówka stycznia. Ratunku, pomocy, zielony, pomóż. Dorać, jaki rower kupić. Mam 5000 zł, 192 cm. Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co wybrać. 2 minuty później wiadomość na Instagram. Dokładnie taka sama. Mam 192 cm, mam 5000 zł. 2 minuty później komentarz pod postem na Instagramie. Dlaczego nie odpisujesz na wiadomości prywatne? O, mówię nie. Coś tutaj, coś tu śmierdzi. Każde konto ma inną nazwę użytkownika. Prawdopodobnie bot. Zostałem zbotowany, ktoś na mnie nasłał bota. Chce za wszelką cenę wyciągnąć ode mnie tajne, poufne informacje na temat tego, jaki rower kupić, gdy się nie znam. Zhakuje mnie. Zhakuje mnie jak nic. No ale może poznaję po wzroście, że to jest ta sama osoba, więc być może faktycznie ma problem, którego nie można zamiać pod dywan.
Co robić, myślę? W takich sytuacjach zazwyczaj mam jedną bezpieczną, sprawdzoną odpowiedź. Zresztą złota zasada, którą sam osobiście stosowałem przy zakupie każdego mojego pierwszego roweru. Pierwsza szosa, pierwszy gravel, pierwszy MTB. Zawsze zasada się sprawdzała, więc piszę bezpiecznie. Nie zostawię człowieka w potrzebie. Jeżeli nie wiesz, który rower wybrać, wybierz ten, który ci się najbardziej podoba. Koniec wiadomości. Nie chcę takiego, co mi się najbardziej podoba, bo się nie znam, masz mi doradzić, ja nie wiem, co mam kupić, doradź coś, ty się znasz lepiej. Zdaje mi się, że zostałem przyparty do muru. To będzie ciężka przeprawa. Tutaj nie ma żartów, tutaj nie można sobie śmieszkować, sytuacja jest poważna. Ja sobie zdaję sprawę, że jeżeli ktoś we wtorek o godzinie 22 na koniec stycznia pyta się obcego typa z internetu o radę, o poradę, to oczywiście, że oczekuję odpowiedzi natychmiast, w tej samej chwili. Zatem muszę wdrożyć plan B, ponieważ plan A nie poskutkował. Zacznę jeszcze raz. Delikatnie. Bez nerwów. Na spokojnie. Więc pytam. Szanowny internauto, królu złoty, zaznacz proszę wszystkie kafelki, gdzie znajduje się sygnalizacja świetlna. Muszę wiedzieć, że nie jesteś robotem. Czekam chwilę, brak odpowiedzi. Cisza. Sprawiło mu to problem, ale jest. Wracamy do gry. Mamy go. Prawdopodobnie nie jest to robot, prawdopodobnie jest to człowiek. Możemy prowadzić negocjacje dalej. Zatem pytam bardzo delikatnie i bardzo stosownie. Ja nie wiem, czy ty jesteś chudy, czy ty jesteś gruby, czy jeździsz szybko, czy jeździsz wolno, czy no na przykład chciałbyś mieć rower do ścigania, może do treningów, może do rekreacyjnych wycieczek, czy będziesz jeździł raz w tygodniu, czy będziesz jeździł co tydzień, będziesz mucił, czy jakieś treningi, pomiar mocy, czy nie, czy rekreacyjnie, a może bikepacking, a może nie bikepacking, a może dodatkowe bidony, a może nie dodatkowe bidony, sakwy, może sakwy bardziej, a może nie sakwy, a może wolisz karbon, leciutki żeby był, a może wolisz klasyczną stal, a może wolisz, nie wiem, aluminium, żeby być budżetowo. Nic nie wiem. Będziesz jeździł po asfalcie, a może będziesz jeździł po lesie, a może będziesz jeździł po szutrze, a może będziesz jeździł po górach, a może po płaskim. Nawet nie wiem, czy jesteś człowiekiem. Miałeś problemy z rozwiązaniem testu. Chcę jeździć trochę po asfalcie, a trochę po polu i tempo typowo gravelowe. No i to są konkrety, takie, to ja coś, to ja rozumiem. Trzeba było tak od razu, teraz to ja już wszystko wiem, no to przecież to oczywiste to jest. Nie można było tak od razu, bardzo precyzyjnie, konkretnie. A nie, ja się muszę domyślać, jakieś domysły, snuć, nie wiadomo o co chodzi. Dla wszystkich, którzy mają podobny problem, dla którzy nie wiedzą, jaki rower wybrać, a spełniają powyższe kryteria, zapisujcie, podaję numer ramy. F, I, S, Z. Pablo Houdini przy mikrofonie, Warszawka płonie, Warszawka płonie.
Dobrze, teraz na poważnie, słuchamy uważnie. Podaję 3 albo 4 żelazne zasady, którymi należy się kierować, elementy, na które absolutnie trzeba zwracać uwagę i rzeczy, które dany rower powinien mieć, a jeżeli ich nie ma, to nie ma co się w ogóle tym interesować. Numer 1, czerwony. Musi być czerwony. Ja czuję, że pod te kryteria czerwony się sprawdzi najlepiej. Różnie się mówi, że szybki, nie szybki. Na wszelki wypadek musi być czerwony. Przede wszystkim dwa koła, żeby miał, to pewnie każdy wie. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, na kołach obowiązkowo po dwóch przeciwległych stronach takie dwa pomarańczowe, lekko odblaskujące się światełka, odblaski. One mają zadanie, prawda, masa rotacyjna jest najważniejsza. One się kręcą, kręcą przeciwlegle, wprawiają koła w ruch, co spowoduje, że jedzie się szybciej, jedzie się bezpieczniej, jedzie się po prostu lepsze są opory toczenia, wszystko jest lepsze, muszą być absolutnie dwa odblaski. Podstawa. Numer 2 to jest, warto zwrócić uwagę na to, żeby w naszym rowerze nowym, zakupionym było oryginalne fabryczne powietrze w oponach. Nie ma powietrza, nie kupujesz. Zapomnij. Rower bez powietrza, będą problemy, będą notorycznie problemy, będą wydatki. Niby można kupić pompkę, ale kij tam wie. Kupisz na samochodowy, będzie na Prestę i będą problemy. Nie ma opcji. Musi mieć fabryczne, oryginalne powietrze w oponach. Jak sprawdzić, czy jest oryginalne, fabryczne, czy ktoś nie podmienił, czy jakiegoś zamiennika nie ma. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na wentylkach czarne, okrągłe nakrętki. Jak są, to na bank jest oryginalne. Nie ma co się przejmować. Zatem to jest numer 2. Numer 3 to będzie na kasecie z tyłu plastikowa, dodatkowa osłonka, dodatkowe zabezpieczenie, absolutna konieczność. Po co? Bo jak pojedziesz w niedzielę do babci na obiad i ci się sztruks wkręci, to będzie płacz, zgrzytanie zębami, nogę ci urwie, trzeba będzie amputować przy samej szyi. Musi być osłonka. I kolejny element. Trzeba zwrócić uwagę, że owijka na kierownicy, jeżeli to jest gravel, bo to jest bardzo łatwo pomylić. Owijka o kierownicy powinna być owinięta od końca w stronę początku i taśmą izolacyjną zawinięta. Jeżeli jest od początku i kończy się tutaj, absolutnie nie można tego kupować. Absolutny błąd, największy błąd. Trudno to zauważyć, ale jeżeli tak zrobisz, no to prawdopodobnie będą ci się szybciej gromadzić brud pod paznokciami i będzie ci się hodować plantacja bawełny w pępku, więc nie można tak robić. Poza tym można się nabawić grzybicy mokasynowej, trzeba uważać. Także jeżeli macie jakieś interesujące pytania, to chętnie odpowiem. Piszcie w komentarzach. Widzimy się za tydzień, także liczę na waszą kreatywną twórczość. Ja jadę, bo jest zimno.
Naprawdę jest zimno. No i co? Zastanawiacie się, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w opuszczonym ośrodku wypoczynkowym, gdzie całkiem nie tak dawno jeszcze to normalnie funkcjonowało jako normalny ośrodek wypoczynkowy. Normalne trampy można było sobie wynająć, tam była wielki bar, dyskoteka, tam była kuchnia, jadalnia, normalnie to funkcjonowało. Legenda głosi, że dwóch panów z Holandii było właścicielami tego ośrodka i nie wiadomo czemu po prostu wyjechali stąd i opuścili. Pizzeria tu była nawet. Przystanek Gąsawka się nazywał ten ośrodek. No i raczej już nic z tego nie będzie. Ciekawe. Rozmontowany jest konkretnie. Tutaj takie duże jakieś było. Tam były chyba jakieś grille, nie grille. Kiełbkę z grilla. Pewnie się tutaj wcinało. Oczywiście, moi drodzy, to są tylko takie uniwersalne, ogólne wskazówki. Natomiast jeżeli ktoś z Was miałby ochotę <clears throat> na indywidualne konsultacje w sprawie zakupu roweru, no to ja bardzo chętnie służę pomocą. Oczywiście odpłatnie. Moje doświadczenie, mój bagaż doświadczeń pozwala mi zająć stanowisko eksperckie. Przypomnę tylko, od 4 lat jeżdżę na rowerze. Od 4 lat jeżdżę na rowerze. W swojej karierze rowerowej miałem, uwaga, wymieniam, jeden rower gravel, jeden rower przełajowy, jeden rower MTB oraz 4 rowery szosowe. No jak sami widzicie, liczby nie kłamią. No liczby nie kłamią. Jestem ekspertem w dziedzinie doradzania w sprawie zakupu nowego roweru, także w razie płatnych konsultacji, oczywiście płatność w knopersach. Zapraszam serdecznie.